Jesteśmy w Europejskim Centrum Solidarności. Tutaj się odbywa Gdański Tydzień Demokracji. Czasami może warto porozmawiać o demokracji, szczególnie jak się ma takiego gościa jak Edwin Bendyk, dziennikarz i publicysta polityki <laughs> oczywiście, polityki. Dzień dobry i prezes Fundacji Batorego.
Dzień dobry.
No właśnie, jak to jest z tą demokracją? Czy to jest tak, że największym testem i świętem demokracji są wybory i to, co będzie nas czekało w przyszłym roku?
Zdecydowanie. No, wybory, na tym polega logika procesu demokratycznego, że co jakiś czas odnawia się mandat władzy no, poprzez właśnie oddanie decyzji suwerenowi. To hasło w ostatnich latach zyskało dużą popularność, czyli obywatelom. Tak? I teraz oczywiście ten proces ewoluował. Ten suweren kiedyś to była bardzo wąska grupa, która jeszcze na początku XX stulecia, nawet w takich krajach, które dzisiaj są synonimem demokratycznego ładu jak Szwecja, prawo do głosowania miało zaledwie kilka procent dorosłej populacji, to też tylko mężczyzn, prawda? Więc to bardzo szybko po pierwszej wojnie zaczęło ewoluować i demokracja stała się czymś powszechnym, że nawet reżimy autorytarne dzisiaj odwołują się do demokratycznych mechanizmów, czyli do wyborów, jako mechanizmu legitymizacji, chociaż wiemy, że no w Rosji na przykład ten proces jest całkowicie ustawiony, ale niemniej jednak on nabrał takiego znaczenia, że nawet Władimir Putin musi odwołać się do procedury demokratycznej, żeby zatwierdzić swoją władzę, chociażby teoretycznie nie musiał pewno przy wszystkich swoich zasobach, które zgromadził. Więc to pokazuje i wagę samego momentu, ale też pewne niebezpieczeństwo, że to może być pewien rytuał właśnie, który jest pozbawiony substancji, prawda, że ma znaczenie polityczne, ale tak naprawdę no właśnie rosyjska demokracja nie ma nic wspólnego z demokracją, jeżeli rozumiemy demokrację jako coś więcej niż tylko procedurę właśnie związaną z władzą i z wyborem, tylko jako no, codzienną praktykę. Znaczy to, że ta demokracja towarzyszy naszym codziennym jakimś zachowaniom. No, po prostu jesteśmy demokratami, bo tak lubimy.
Teraz zadam bardzo proste pytanie. Kto wygra wybory parlamentarne w Polsce w 2023 roku?
<laughs> No to jest bardzo dobre pytanie. Wiem, no, wszyscy, chociaż nie wszyscy te same nadzieje pewno dzielą. Oczywiście zwolennicy obecnego obozu władzy liczą ciągle, że Zjednoczona Prawica odzyska wigor i będzie w stanie na kolejną kadencję przedłużyć, no, chociażby inspirując się tym, co się wydarzyło na Węgrzech, gdzie Viktor Orban po raz czwarty odnowił to.
Ale czy to jest takie niemożliwe?
Jest możliwe, oczywiście, że jest możliwe przy różnych warunkach, to znaczy żyjemy teraz w takich czasach, że jakiekolwiek prognozowanie, nie tylko w kategoriach słupków poparcia dla formacji politycznych, ale kontekstu, który ma wpływ na politykę. No, wojna. Kto jeszcze rok temu, prawda, zakładał, że będzie tego typu przesilenie. No, 2020 rok pandemia, znowu kto przygotowany do tego typu kryzysu, więc dzisiaj już wiemy, że przechodzimy z kryzysu do kryzysu i to ma wpływ, który z jednej strony destabilizuje system władzy, ale jednocześnie władza, zwłaszcza o takim charakterze jak ta, którą mamy w Polsce, czyli władza populistyczna, która nie waha się używać instrumentów propagandy, dezinformacji i tak dalej, potrafi również kryzys wykorzystać do budowania czy konsolidacji przynajmniej swojego elektoratu. No i tu w Polsce oczywiście rozpoczyna się ten kluczowy moment, że inaczej właśnie niż na Węgrzech, które wspomniałem, obecny układ władzy nie ma za sobą większości. Wiemy to, że nie ma większości i nigdy nie będzie miał większości społeczeństwa za sobą. Znaczy nigdy. Przynajmniej w perspektywie Polacy są bardziej pluralistycznym społeczeństwem, ale mobilizacja tej mniejszości wystarczała dotychczas, żeby właśnie władzę odnowić, ale to ze względu na rozproszenie opozycji, że opozycja nie potrafiła stworzyć zwartego bloku, że tutaj cała reszta społeczeństwa, ta nazwijmy ją pluralistyczna, no właśnie jest ofiarą tego pluralizmu, który powoduje, że trudno jest zbudować wspólny program między, no nie wiem, konserwatywnym PSL-em i jednak lewicą, prawda, ze względu na zupełnie inne, znaczy no może nie zupełnie inne, znaczy, ale inne zestawy wartości, które są na sztandarach tych partii.
Tak. Ale myśli pan, że dziś, czy w tej perspektywie roku, bardziej musi się postarać ta strona opozycyjna, czy dziś musi się postarać ta strona, która dzisiaj rządzi? Czy w ogóle zupełnie co innego wpłynie na wybory, na przykład kryzys, na przykład recesja?
Kryzys będzie bardzo istotnym czynnikiem, a wszyscy wiedzą, że muszą się starać i to widać, jak Prawo i Sprawiedliwość, no chociażby sam Jarosław Kaczyński, jak to rozumie, tylko widać też, jak trudno przełożyć tę potrzebę na skuteczne działanie. No, problemem Prawa i Sprawiedliwości to jest to, że najbardziej nieprzewidywalnym czynnikiem jest sam prezes, bo nie wiadomo, co powie, prawda? No w momencie, kiedy mówi, że prawda, bezwzględnie się Prawo i Sprawiedliwość rozlicza z korupcją i są <laughs> nawet ofiary śmiertelne, no to <laughs> pytanie, czy on to celowo powiedział, czy po prostu już kontroluje, czy nie kontroluje, a w każdym razie to zabrzmiało raczej jak czy inne jego wypowiedzi, nie wiem, euro za 3 złote, prawda, i tak dalej. Więc wiem, że sztab ma problem, czy wypuszczać <laughs> prezesa, czy nie na spotkanie z ludźmi. Wiemy, że Mateusz Morawiecki jakby też teraz wszedł w tę grę, ale z kolei on jest osłabiony właśnie przez zarządzanie kryzysem, które jest co najmniej niespecjalnie udane. Więc wiadomo, że wszyscy wiedzą, że muszą się postarać, tylko co to znaczy właśnie w sytuacji kryzysu, żeby nie przedobrzyć i nie okazało się, że efekt jest odwrotny. No, po stronie opozycji widzimy, że to z kolei Donald Tusk na przykład no, rozumie, też Przyjmując tę samą strategię, która kiedyś w Platformie Obywatelskiej taka oczywista nie była, czyli wyjścia do ludzi, prawda, spotykania się, podejmowania konfrontacji w innym modelu niż Prawo i Sprawiedliwość, no bo spotkania prezesa są ustawione pod ścisłą ochroną policji, prawda.
Ustawione.
Donald Tusk nie boi się, ale też wybrał jednak, no, że trzeba postawić na pewne przełomy takie komunikacyjne, prawda, czyli ta ostatnia aborcja, no to jest istotny komunikat zarówno do wewnątrz, ale też taki sygnał, że być może po raz pierwszy w tych wyborach istotna partia, znaczy najważniejsza partia opozycyjna powiedziała, że przestaje grać z Kościołem, czy na Kościół, uwzględniać Kościół jako istotną siłę polityczną.
Aborcja.
To jest nowość w polskiej polityce. I teraz, czy ta kalkulacja jest dobra, czy nie, to się właśnie przekonamy, ale to kiedyś to musiało się stać.
Mhm.
Wiedzieliśmy, że dojdzie w końcu do momentu emancypacji sfery politycznej od wpływu Kościoła i być może ten moment następuje. To jest niezwykle ciekawe.
A czy pan szczególnie jako szef fundacji ma takie przekonanie, że bo także część ludzi się nad tym zastanawia, że to będą wolne, demokratyczne i uczciwe wybory?
To znaczy tak, no my akurat w fundacji mamy zespół ekspertów do spraw wyborczych, który działa od już wielu lat i to rzeczywiście są najlepsi możliwi <laughs> eksperci w tym temacie. Oni podsumowywali niedawno cały ten proces wyborczy w ostatnich latach, jak wyglądały kolejne kampanie. No i z ich analiz wynika i też naszego systemu, mimo wszystko, też roli samorządu w organizacji wyborów, też mobilizacji społeczeństwa obywatelskiego, widać, że ryzyka takiego kradzieży wyborów, takiej bezpośredniej, no, jakiejś manipulacji, to szansa jest niewielka. Oczywiście mogą być jakieś incydenty, no, jak to się zdarza w czasie wyborów, ale systemowego mechanizmu trudno sobie wyobrazić, to żeby nastąpiło. No, oczywiście te wybory nie będą równe. Znaczy to wiem w tym sensie, że tak jak było w kampanii chociażby prezydenckiej czy wcześniejszych, no po prostu cały aparat państwa jest włączony i włącznie ze spółkami Skarbu Państwa, no po prostu w propagandę na rzecz kandydatów obozu władzy. I w tym sensie to nie będą równe wybory, to wiemy. Ale nie muszą, z tym, że to nie powinno strony demokratycznej usprawiedliwiać i w tym sensie, że mamy doświadczenie z historii, chociażby rok 89, gdzie wybory były znacznie bardziej nierówne i wszystko zależało od tego, czy wyborcy wiedzą, po co mają głosować.
No tak.
Czyli trzeba dostarczyć im argumentów, żeby no, poszli do urn wyborczych i najgorsze byłoby, wracając do tego właśnie pytania o możliwość jakiejś manipulacji, właśnie jakiejś no właśnie nieuczciwości, fałszerstw, no to najgorsze, co by było, to gdyby poszedł komunikat przez nadmierną też taką eksponowanie właśnie samego procesu wyboru, różnych trudności z nim związanych, że poszło takie poczucie, że nie można ufać samemu procesowi, właśnie temu najważniejszemu aktowi, że nie ma po co iść do urn, bo po prostu
Znaczy to by spowodowało, że nie wiem, że frekwencja byłaby na poziomie...
może być tak, niska, niska frekwencja, a tu ludzie muszą mieć zaufanie, że to rzeczywiście, niezależnie od tego wszystkiego, właśnie, że będą nierówne, to jednak, że ten akt ma znaczenie, że to ciągle jest święto demokracji i że można w ten sposób zmienić rzeczywistość. I trzeba zrobić wszystko, żeby jednak przekonywać, że możemy, poza tym możemy przez zaangażowanie chociażby, angażując się w roli obserwatorów społecznych, prawda, mężów zaufania, jeżeli jesteśmy związani z partiami i tak dalej, możemy ten proces kontrolować. No i to wiemy, że będzie się działo.
Mhm. A jak jest w ogóle z społeczeństwem obywatelskim? Jest lepiej, gorzej, dobrze? Dzisiaj, czy ostatnio profesor Prądzyński powiedział o gnuśności, użył takiego sformułowania, że jesteśmy zgnuśniali.
Tak, tak. To
Ja rozumiem, że części z nas się chce, działamy, no ale część tak trochę płynie sobie.
nie, no to jest prawda i to teraz problem jest taki, że pytanie na co patrzymy, znaczy jak definiujemy społeczeństwo obywatelskie i jeżeli byśmy wzięli takie klasyczne wskaźniki jak liczba organizacji społecznych, uczestnictwo w tych organizacjach, no to nie jest dobrze. To znaczy my nie jesteśmy i liczba organizacji, to ich jest to coś to trochę ponad 100 tysięcy, we Francji 2 miliony na przykład, prawda? Więc to pokazuje różnicę, ale też nie ma się co dziwić. Znaczy my tworzymy to społeczeństwo od 89 roku, niedługo.
No nie tak długo.
To zawsze też ta kategoria społeczeństwa obywatelskiego była związana z czymś, co też tworzymy dopiero do 89 roku i dopiero teraz powoli zaczyna krzepnąć, czyli klasa średnia. Chodzi o to, że muszą być ludzie, którzy mają wystarczające prywatne zasoby, żeby móc się angażować w sprawy społeczne, ale też, co jest istotne, o czym zapomniamy, że mają czas. I teraz znowu, jak się porównuję do Francji, Francuzi pracują przeciętnie rocznie o 500 godzin mniej niż Polacy. No, to jest te 500 godzin, które można, może nie wszystkie, ale powiedzmy 100 z tych 500 przeznaczyć na działalność społeczną, której my takiego komfortu nie mamy, prawda? Więc dopiero też zaczynamy odzyskiwać, to zaczynamy mówić, że trzeba inaczej przesunąć tę równowagę. Więc biorąc pod uwagę to wszystko, z kolei jak popatrzymy na takie fenomeny jak to, co się działo po 24 lutego, prawda, czy wcześniej w czasie pandemii, samoorganizacja w gminach, tak, w sprawach pomocy tym, którzy potrzebowali, no to nagle widzimy, że społeczeństwo że jest w stanie działać. Teraz czy wypełnia one wszystkie kryteria społeczeństwa obywatelskiego, takie z podręczników, to chyba już nie jest takie istotne. Ważniejsze jest, na ile jesteśmy w stanie w sytuacji potrzeby mobilizować się, żeby tę potrzebę jakoś rozwiązywać, czyli właśnie zapewnić, że ludzie starsi, niepełnosprawni czy właśnie jakoś wykluczeni, no, nie będą umierać z głodu w czasie pandemii, prawda, w czasie restrykcji. No nikt nie.
Ja się tylko zastanawiam, bo ta pomoc Ukraińcom jest fenomenalna, tylko czy to nie jest trochę taka nasza cecha, że my tak lubimy taką akcyjność, tak? Potrzeba to akcja.
A to
Tylko pytanie, czy to Czy nie na zbyt krótko?
To jest, tam właśnie jak się dokładnie popatrzy, no to tam wiele zjawisk się uruchomiło, bardzo ciekawych. I oczywiście ten, o którym pani mówi, absolutnie też takiego zrywu, rodzaju powstania, który był niezbędny.
No tak.
Ale to nas uratowało, że ta pierwsza fala zaskoczenia, prawda, która przyszła, gigantyczna przecież, no właśnie ten mechanizm powstańczy, <laughs> nazwijmy to tak, był kluczowy, ale to, że byliśmy skutecznie tę energię ludzi zagospodarować, to było skutkiem z kolei tego, że od lat pracują organizacje społeczne, które nabywały kompetencje. Tutaj chociażby jedną z takich organizacji jest Homo Faber z Lublina i oni nie pojawili się w tym temacie teraz, bo pojawia się potrzeba. Oni o tym w Lublinie, nad tym tematem pracują od 10 lat i uczyli się po prostu, bo Ukraińcy przecież też jako, no nie tylko Ukraińcy, migracje do Polski, to już jesteśmy krajem w tej chwili migracyjnym, nie emigracyjnym. Prawda? W związku z czym okazuje się, że są organizacje, to Homo Faber jest jednym z wielu, nie jest jedyną, które tym się zajmują na poziomie lokalnym lub krajowym i zbierają kompetencje. Nagle się okazało, że te instytucje społeczeństwa obywatelskiego są w takim momencie elementem infrastruktury, która jest w stanie z kolei skanalizować tę energię społecznej mobilizacji. I jeszcze jeden czynnik, którego ciągle najmniej mamy rozpoznany, nie doceniamy też moim zdaniem, no to jest to, że właśnie na skutek procesów migracyjnych w Polsce są już nie tylko Polacy, prawda? Jest duża rzesza Ukraińców chociażby, w miastach to są już potężne społeczności, które też tworzą, <laughs> się samoorganizują, tworzą własne organizacje, które no, one właśnie bardzo aktywnie uczestniczyły. Dzisiaj wśród wolontariuszy, chociażby Homo Fabera, większość to są Ukraińcy, Ukrainki, którzy mieszkają w Polsce. To też byli ci ludzie, którzy najczęściej udostępniali swoje mieszkania. I musimy zacząć też tak patrzeć, że mamy pluralistyczne, zróżnicowane, wielokulturowe społeczeństwo i ta obywatelskość musi się rozszerzyć, wykroczyć poza Polki, Polaków.
A ten trzeci sektor, ma pan takie poczucie, że jest jakby na odpowiednim poziomie są te relacje pomiędzy zarówno władzą rządową, jak i samorządową, a trzecim sektorem? Czy to jest trochę takie ciągle wydzieranie sobie i no taka,
To jest na poziomie władza centralna, sektor pozarządowy, no jest bardzo źle. Znaczy dlatego, że te relacje są mocno zideologizowane. Znaczy tutaj no sami odczuwamy jak...
tych lubimy, a tych nie?
No dokładnie tak, ale to ze względu na ideologię, no ile organizacji, które działały no, w kwestii praw człowieka, praw kobiet, praw mniejszości, praw migracyjnych, po 15 roku zostało odciętych od dofinansowania ze środków państwowych. No szczęśliwie są takie organizacje jak Fundacja Batorego, której są też środki zewnętrzne, nie wiem, fundusze norweskie.
które akurat pomogły tym organizacjom właśnie przetrwać ciężki czas i okazały się one niezbędne teraz właśnie, prawda? Ale te relacje z państwem nie są dobre, znaczy są bardzo nierówne właśnie i nietransparentne. Nigdy nie były doskonałe, ale teraz jest rzeczywiście bardzo, bardzo niedobrze. Na poziomie samorządowym jest zdecydowanie lepiej, ale tu z kolei nie można uogólniać. No, mamy 2700 gmin, prawda? I w każdej jest inaczej. Natomiast jest jakiś, bym powiedział, jednak przełom polegający na tym, że od takiego momentu z zeszłego roku, kiedy to właśnie organizacje społeczne zorganizowały wysłuchania w sprawie Krajowego Planu Odbudowy, w które też włączony był samorząd. Samorząd zrozumiał, że może te organizacje społeczne, które działają na ich terenie, to nie są tylko tani wykonawcy usług społecznych, prawda? Niezbędny, ale taki no, na zlecenie, a nie jako partner. Nagle się okazało, że my dysponujemy kompetencjami nie tylko ludźmi, ale też kompetencjami merytorycznymi, logistycznymi i tak dalej. To potem wyszło przy akcji Wolna Szkoła, która i sprzeciwu wobec Lex Czarnek, no a już teraz przy okazji Ukrainy, no to jest spektakularny przykład. I wielu samorządowców to dostrzega i że trzeba w ogóle zmienić relacje właśnie na partnerskie. Znaczy teraz to, co to partnerstwo ma znaczyć, no to właśnie dyskutujemy, tak, że to właśnie już nie może być mechanizm tylko ogłaszania konkursu jak na wykonanie czegoś, tylko nawet współtworzenie polityk miejskich chociażby, prawda, w jakichś sprawach. No i tutaj pani prezydent Aleksandra Dulkiewicz mówiła o tym, że polityka mieszkaniowa na przykład tutaj w Gdańsku no jest współtworzona z organizacjami społecznymi, które dysponują pewnymi kompetencjami, które miasto.
Ale nie ma pan wrażenia, że to jednak dla wielu samorządów wciąż to jest tylko kwestia dobrego wizerunku? Że dobrze jest się grzać?
Niestety tak jest, zwłaszcza w tych samorządach, które jeszcze, no powiedzmy, taki hołdują takim staremu modelowi, takiemu, bym powiedział, bardzo technokratycznemu, gdzie władza lokalna no, głównie była rozliczana, też tak mieszkańcy myśleli o tym samorządzie, no, ze skuteczności realizowania inwestycji, ze zapewniania usług społecznych. No i to się sprawdzało przez długi czas, chociaż już takim pierwszym momentem, który pokazał, że ten model się kończy, to był 2014 rok i ówczesne wybory, kiedy no, chociażby w Gdańsku prezydent Paweł Adamowicz myślał, że w pierwszej turze wygra, nagle się okazało, że jest debata, tak, o stylu władzy, prawda? I on bardzo zmienił wtedy, no, panele obywatelskie, które tu się pojawiły, prawda, i tak dalej. Nagle się pojawiła świadomość, że coś jednak inaczej trzeba te relacje między władzą lokalną a mieszkańcami ustalać.
To prawda.
Wielu jeszcze tego nie dostrzega, natomiast stawka jest wysoka, bo chodzi o to, że to nie jest tylko po to, żeby realizować tam jakieś wskazania z nowoczesnych podręczników zarządzania publicznego, tylko po prostu wchodzimy, już mówiliśmy o tym, w czasy permanentnego kryzysu, gdzie środków będzie coraz mniej. No ten rok metropolie polskie zakończą po raz pierwszy tak wielkim deficytem budżetowym, który oznaczyć będzie ograniczenie możliwości realizacji zadań w przyszłym roku, który będzie bardzo kolejnym rokiem kryzysowym. No i teraz jak w takiej sytuacji zaspokajać potrzeby, rosnące potrzeby ze względu chociażby się na starzenie społeczeństwa, jak zaspokajać te potrzeby, prawda? No, nie da się tego robić starą metodą, czyli dystrybucji środków z budżetu, bo te budżety będą mniejsze. No, trzeba włączyć zarówno społeczeństwo obywatelskie, ale też przedsiębiorców lokalnych w jakieś nowe modele szukania rozwiązań. To na całym świecie się szuka, więc warto inspirować się, ale na pewno to jest ten moment właśnie, że ten kryzys wymusi zmianę. Kto szybciej do tego dojrzeje, do takiej rozmowy, tym ma większą szansę, że wygra w kolejnych <laughs> wyborach samorządowych.
No właśnie, a te wybory prawdopodobnie za 2 lata, jak słyszeliśmy, więc samorządowcy mają trochę czasu, ponieważ wątków jest mnóstwo, ale chciałabym pana zapytać na koniec, bo pan jest z mediów, ja byłam trochę z mediów.
No właśnie, tu
Co pan myśli o mediach w ogóle współcześnie i jaką rolę odegrają media także w kontekście kolejnych wyborów w Polsce?
znaczy, przy wszystkich zmianach, jakie są, też niezadowoleniu z tego, chociażby faktu, że media, no, siłą rzeczy przy tej polaryzacji sceny politycznej same też weszły w tę grę polaryzacyjną i nawet jeżeli próbują zachowywać profesjonalną taką rzetelność, prawda, no to sam fakt, że po prostu są dwa różne światy interpretowania, dwa różne systemy wartości, według których interpretuje się rzeczywistość, powoduje, że nie można z tej polaryzacji wyjść, prawda? To jest jakiś zasadniczy problem, ale jedno jest pewne, że po tych wszystkich takich utopijnych różnych dywagacjach o tym, że media instytucjonalne przestaną być potrzebne, bo zastąpi je właśnie media społecznościowe, blogi i tak dalej, no dzisiaj wiemy, że nie, że oczywiście bardzo ważna jest otwarta debata w mediach, nie wiem, na Facebooku chociażby, przy wszystkich jej wadach, które są już dobrze opisane i wiemy, że trzeba na to jakoś tam wpływać, ale najlepszym właśnie mechanizmem ochrony czy takiego też reagowania na różne niebezpieczeństwa wynikające z tych nowych obszarów mediów, no jest silna sfera mediów instytucjonalnych, które są w stanie chociażby, no nie wiem, dziennikarstwem śledczym się zajmować. To jest przy takiej władzy, jak przy każdej władzy to jest niezbędne, ale zwłaszcza przy takiej, która już w ogóle nie kryje się z korupcją, prawda?
No przy każdej, tak.
Więc dokumentowanie tego, opisywanie mechanizmów jest istotne, a tego żaden bloger sam nie zrobi. To muszą robić wręcz już dzisiaj konsorcja mediów, te wszystkie nawet, tak, prawda, te najważniejsze afery dotyczące właśnie z tymi majątkami, prawda, miliarderów, polityków, te wszystkie Panama Leaks, prawda, i tak dalej, no to robiły konsorcja najbogatszych instytucji medialnych, no ale dzięki temu wiemy, jak ten świat jest ustawiony.
Nawet międzynarodowe.
Czy to zmienia świat, to jest inna rzecz, ale przynajmniej mamy informacje, prawda? I to samo jest na poziomie krajowym, więc to, że my jeszcze mamy zróżnicowaną sferę medialną i sporo jednak dosyć silnych mediów instytucjonalnych, zarówno jeśli chodzi o media cyfrowe, jak i prasę, no to jest naszym jednak ciągle wielkim zasobem, jeżeli chociażby znowu porównać się do Węgier, gdzie praktycznie nie istnieje już ta przestrzeń.
A polaryzacja polityczna mediów już chyba nam zostanie, tak trochę jak w Stanach Zjednoczonych.
Ona już zostanie. Znaczy to też nie jest, no w Polsce to nie jest nic nowego. Przed wojną scena medialna to była znacznie bardziej, a tam język nienawiści, jaki tam był, to jednak no od właśnie, poczynając od śmierci, stulecie swoją drogą my będziemy mieli zabójstwa, tak, prezydenta Narutowicza. Może to będzie taki moment, że warto właśnie trochę się nad tym zastanowić, do czego może prowadzić nadmierna polaryzacja, ale ona będzie faktem, niewątpliwie tutaj no, po prostu pewne różnice będą nieusuwalne, to wiemy, słyszeliśmy w Karpaczu, prawda, jakim niektórzy mają wizję, prawda, kultury, co dla nich jest cywilizacją, co nie jest. No myślę, że to jest poważny problem i trudno tutaj będzie znaleźć wspólny mianownik.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę i za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.